O kurde. O kurde. To już...
Stań tam, stań po lewej stronie! Przed zakrętem, po... Przed zakrętem, tam!
Gosiu! Za tym znakiem stojącym białym musisz tam stanąć, bo tam jest bezpiecznie. Tam przed tym kierunkiem na prawo.
Jakby nie ten
Ty, to może wykurzę trochę konkurencję.
O, o, tak można zrobić. Pewnie.
Jakby nie ten mostek, ten przepust, to byśmy cię wynieśli.
Bo ja tutaj wpadłam, tak?
A, no i tam niestety taki mostek jest.